Prowadząc przedsiębiorstwo, stawiamy na proste i intuicyjne systemy, które ułatwiają naszą pracę, wpływają na lepszą jakość usług. ComarchPOS to aplikacja przeznaczona dla sprzedawców pracujących na stanowiskach kasowych oraz zapleczu sklepu. Jej głównym zadaniem jest wykonanie wszystkich czynności związanych z obsługą klienta, jak również czynności związanych z przyjęciem i rozliczaniem towarów w sklepie. Ten system pozwala sprawnie obsłużyć proces zakupowy w kilka chwil. W ComarchPOS cała transakcja przebiega szybko i sprawnie. Rozpoczynamy od zeskanowania produktu. Podczas tej czynności sprzedawca nie musi pamiętać o obowiązujących promocjach, ponieważ naliczają się one automatycznie. Aplikacja pozwala nam również dodać towar z gotowej listy, korzystając ze specjalnej wyszukiwarki oraz wyświetlić szczegóły dotyczące danego produktu. Po dodaniu towarów do paragonu możemy zmienić ich ilość, doliczyć dodatkowe rabaty i wystawić fakturę kontrahentowi. Aplikacja prowadzi nas przez całą transakcję krok po kroku, od momentu zeskanowania produktu do końcowego etapu płatności. ComarchPOS to narzędzie, które wpływa na jakość świadczonych usług. Sprzedawcom usprawnia pracę na stanowisku kasowym, klientom zaś zapewnia zakupy, które stają się przyjemnością.
Nazywam się Paweł Szlachta. Pracuję w salonie urządzeń fiskalnych B2B Technologie. W zespole doświadczonych specjalistów zajmujemy się wdrażaniem i serwisem systemów fiskalnych. ComarchPOS to wielofunkcyjny system, który wykorzystujemy w naszej firmie. Z doświadczenia wiem, że ta aplikacja ułatwia codzienną pracę, intuicyjne rozwiązania i prosty interfejs pozwala nam sprawnie finalizować transakcje, a wpływa to na lepszą jakość obsługi klienta.